Witam Was w setnym odcinku trójkolorowego vloga. To już tyle za nami, sto odcinków, jest co świętować, ale dzisiaj będzie bez świętowania i bez ciekawostek, choć na koniec mały konkurs, zobaczymy, czy ktoś z Was się tym zainteresuje. Pierwszy temat to oczywiście piłkarze. Piłkarze i ich nieszczęsny mecz z Zagłębiem Lubin. Mecz, który był pod dyktando Gieksy, mecz, w którym Gieksa prowadziła, miała sytuację do zdobycia bramki. Nie udało się tej bramki zdobyć, a jeszcze w końcówce udało się ją stracić. Po, myślę, że kontrowersyjnym, kontrowersyjnym golu Gieksa przegrywa to spotkanie z Zagłębiem Lubin jeden do zera. Analiza V A R nie wskazała przewinienia zawodnika drużyny gospodarzy. Ewidentnie na powtórkach widać, że Jakub Arak jest pchnięty, można oceniać czy lekko, czy mocno, czy upadł aktorsko, czy nie. Nie zmienia to faktu, że Jakub Arak jest popchnięty, upada, zawodnik, który popychał Araka, zgrywa głową do kolegi i ten pakuje piłkę do siatki. E, ciężko tutaj oczywiście przejść obok tego obojętnie. Teza mówi, jeżeli nie umiesz meczu wygrać, to zremisuj. W tym przypadku my przegrywamy, no to też pokazuje, że no każdy błąd, a nawet działanie, które jest powiedzmy, że na granicy przepisów, no bo jeżeli nawet zostało ustawione przez arbitra jako zgodne z przepisami, no to było to na pewno mocno na krawędzi. I niestety Gieksa potem przegrywa to spotkanie z Zagłębiem Lubin i musi wracać i się z tym pogodzić do Katowic. Widać było duży niesmak, widać było duże rozgoryczenie wśród zawodników i trudno się dziwić. Zagłębie Lubin spisuje się różnie w Ekstraklasie, raczej było oceniane jako drużyna, która będzie walczyć o utrzymanie albo środek tabeli. Patrząc na to, jak grali z Gieksą, no to tutaj, tak jak w Ekstraklasie, nie będzie nic wybaczane, nie wykorzystujesz sytuacji, to w ostatniej akcji możesz dostać gonga i tyle ci z tego meczu zostanie. Trzeba to odciąć grubą kreską, niestety pogodzić się z tym, grać dalej tak samo, jak będziemy grać w taki sposób jak w Lubinie, to na pewno możemy coś w tym sezonie ugrać, czyli dla nas środek tabeli, czyli naprawdę coś, co myślę, że przy tym pierwszym sezonie ekstraklasowym byłoby bardzo dobrym wynikiem. Świetnie zaprezentowali się kibice na sektorze, widać było ich z daleka, widać było, słychać było w relacji telewizyjnej doping, słychać było na murawie ten doping. Fantastycznie zaprezentowali się nasi fani, no i nic, tylko trzymać kciuki za kolejny wyjazd kibiców Gieksy, w którym na pewno będą wspierać drużynę tak, jakby ona grała u siebie. Przed nami w piątek mecz wyjątkowy, mecz z Widzewem Łódź. To jest chyba jedyny mecz w tym roku, w tym sezonie na pewno w Ekstraklasie, w którym przez to, że kibice Widzewa Łódź mają zakaz wyjazdowy, będziemy mogli zapełnić komplet Bukowej, czyli sektor buforowy na D i sektor gości w stu procentach przez naszych fanów. Była już informacja o wyprzedanych biletach, jest informacja o biletach, które wrócą, więc pamiętajcie o tym, że jeżeli nie możecie pojawić się na meczu, wróćcie bilet do sprzedaży, przekażcie znajomym, jeżeli macie taką możliwość i spowodujcie to, żeby nie było pustego miejsca, które wykupiliście, a żeby mógł ktoś z waszej nieobecności po prostu skorzystać. Jak prezentuje się Widzew w tym sezonie? Jest jedno miejsce nad nami, różnica trzech punktów. Widzew prezentuje się gorzej na wyjeździe, więc jest duża szansa, że mamy szansę wykorzystać swój atrybut własnego boiska i mimo że nasz bilans też nie jest idealny u siebie, no to ta gra od początku wygląda całkiem dobrze, za wyjątkiem tego meczu z Motorem, choć gdzieś wydaje mi się, że on też taki słaby nie do końca był. Trzymamy kciuki za Gieksę w meczu z Widzewem, dopingujcie z całych sił, w piątek widzimy się przy Bukowej. Weźcie ze sobą kurtkę w żółtym kolorze, bo prawdopodobnie aura nie będzie nam sprzyjać, ale może pomóc właśnie naszej murawie, która przechodziła bardzo trudne momenty. Teraz te deszcze, które będą występować, mogą mocno przyczynić się do tego, że murawa wróci do swojej, do swoich lat świetności albo chociaż przybliży się do tego, jak wyglądała jeszcze niedawno. Za nami również prezentacja hokeistów, siatkarzy, nowych strojów. Kapitalnie wyglądają te stroje. Bardzo dobra robota osób za to odpowiedzialnych, więc szczerze podziękowania, że możemy mieć takie stroje w kolekcji. Gratulacje za pomysły. Trzymamy kciuki również za to, jak będą się prezentować hokeiści, bo już za chwilę startuje, startuje sezon. Kobiety grają swoje, kobiety wygrywają. Tutaj jesteśmy w miarę spokojni na razie. No i na koniec oczywiście zapraszam Was serdecznie do Blaszoka i pobawimy się może w takiego typera z racji tego setnego odcinka. Nagroda będzie do odbioru w Blaszoku opłacona przez naszą redakcję, także typujcie wynik i pierwszego strzelca bramki, jeżeli chodzi o mecz z Widzewem Łódź. Pierwsza osoba w komentarzu pod tym filmiku na YouTube, czyli jeżeli chcecie wziąć udział, wejdźcie na YouTube'a, skomentujcie ten filmik, tak będzie najłatwiej. Pierwsza osoba, która trafi, może się zgłosić na najbliższym domowym meczu kolejnym po odbiór nagrody, ewentualnie odbiór tej nagrody w Blaszoku. Będzie to gadżet z Blaszoka, gadżet niespodzianka. To tyle w tym setnym odcinku. Oglądajcie też, jak postępuje budowa nowej Bukowej, tam już jest coraz bliżej końca, tam za chwilę będziemy oglądać piękną zieloną murawę i tego się trzymajmy. Myślę, że będzie się świetnie komponować z tymi żółtymi krzesełkami i czarnym dachem.
To będzie idealna kompozycja, no i nie będziemy mogli się pewnie wszyscy doczekać, żeby odwiedzić ten stadion już w nowym roku. To tyle dzisiaj. Mamy nadzieję, że w przyszłym tygodniu równie pozytywna atmosfera, mimo tej przegranej z Zagłębiem Lubin. Na szczęście minął już tydzień, który pozwolił przetrawić to spotkanie, także dzisiaj humory są na pewno na plus. No i też rywal, który przyjedzie w piątek na Bukową, no to nic, tylko trzeba będzie go potępić. To tyle, do zobaczenia.